Zadanie haft, w którym naszym celem było wypisanie wzoru serwety. Serweta składała się z kilku rodzajów różnych kwiatów, reprezentowanych przez znaki, w tym przypadku A, B i C, oraz wiemy, że każdego rodzaju kwiatów była pewna liczba warstw, w tym przypadku jedna. Ta warstwa dla takich danych testowych wyglądała w ten sposób. Na zewnątrz mamy warstwę kwiatów A, w środku kwiaty B i w samym środku kwiaty C. Gdyby w tym przypadku było tak, że mielibyśmy dwie warstwy albo więcej, no to tutaj następną warstwą byłaby warstwa C, przed nią warstwa B i na zewnątrz warstwa A. Zadanie można było rozwiązać na dwa sposoby. Pierwszy z nich, trudniejszy, był taki, że wykonywaliśmy pętlę, która nam przechodziła najpierw po wierszach i dla każdego wiersza po kolumnach. I w każdym zatrzymaniu się tej wewnętrznej pętli wypisywaliśmy znak, jaki powinniśmy wypisać w danym miejscu. Natomiast obliczenie, jaki to jest znak, jest dość trudne. Istnieje metoda łatwiejsza. W tej drugiej metodzie musimy na początku stworzyć tablicę, która ma odpowiedni wymiar. Jaki to jest wymiar, musimy sobie obliczyć. Jeżeli mamy L rodzajów kwiatów oraz W warstw, tutaj L jest równe trzy, to nasza serweta ma rozmiar L razy W razy dwa. Czyli taką też tablicę musieliśmy sobie stworzyć. Ona ma sześć wierszy oraz sześć kolumn. I pomysł polega na tym, aby najpierw wypełnić tą tablicę, niekoniecznie w kolejności tych komórek takiej, jak one będą wypisane na wejściu, a dopiero potem całą tablicę wypełnić. Aby w jakiś dość prosty sposób wypełniać tą tablicę, możemy iterować jakąś pętlą po warstwach. Tutaj wyróżniamy dookoła warstwę pierwszą, drugą, trzecią. Każda warstwa to są dwa wiersze i dwie kolumny. W związku z czym warstw będzie L razy W, podczas gdy rozmiar tablicy to jest dwa razy L razy W. No i jeżeli chcemy sobie wypełnić najpierw pierwszą warstwę, Wypełnimy wszystkie te tutaj komórki naokoło, aż dojdziemy do tej. Następnie zaczniemy wypełniać drugą warstwę. Pętla, która by realizowała nam taki algorytm, mogłaby wyglądać tak. Zaczynamy ze zmienną i, która nam mówi, którą warstwę zaczynamy wypełniać, od pierwszej do W razy L. Czyli to jest pierwsza warstwa, druga warstwa, trzecia i tak dalej. No i teraz musimy wiedzieć dla danej warstwy, które wiersze i które kolumny wypełnić. No więc widzimy, że każda warstwa zaczyna się w takiej odległości od tego lewego górnego rogu, jaki jest numer tej warstwy. Od, od tego miejsca tutaj. Jeżeli wypełniamy warstwę pierwszą A, to zaczynamy od komórki zaraz pierwszej, od tego lewego górnego rogu. Jeżeli wypełniamy, wypełniamy warstwę B, zaczynamy od komórki drugiej od lewego górnego rogu. W związku z czym w tej pętli musimy sobie zrobić jedną wewnętrzną pętlę, która nam wypełni dwa wiersze i dwie kolumny. I ona będzie zaczynała się od pozycji I do pozycji takiej jak rozmiar tablicy minus i plus jeden. Minus i plus jeden. Dla tego przypadku będziemy mieli po prostu rozmiar tablicy minus jeden plus jeden, czyli tę komórkę. No i to nam wyznacza numery kolumn wszystkich kwiatów w tym wierszu, a także numery kolumn wszystkich kwiatów w tym wierszu. Numery wiersza są różne, a także numery wierszy w tej kolumnie dla kwiata A oraz numery wierszy w tej kolumnie dla kwiata A. Także w tablicy od I i od J na pewno możemy wstawić odpowiedni znak. Możemy też wstawić go w wierszu symetrycznym względem tego, to jest wiersz dwa razy W razy L minus i plus jeden oraz kolumna J. Tutaj też wstawimy ten znak. I analogicznie zrobimy to dla kolumn.
To znaczy w jotej kolumnie, w jotym wierszu i w i tej kolumnie wstawimy znak Z N oraz w tablicy, gdzie tutaj będzie jota kolumna, joty wiersz oraz dwa razy W razy L minus I plus jeden numer kolumny. Ten odpowiedni znak musimy sobie obliczyć w tym miejscu, no ale to jest proste, gdyż znaki wybieramy po kolei. Najpierw będzie znak A, B, C, potem znowu znak A, B i C. Po zakończeniu tych dwóch pętli będziemy mieć wypełnioną całą tablicę kwiatami w sposób opisany w treści i na koniec wystarczy tylko wypisać znaki z tej tablicy w takiej kolejności, jak jest podane w treści.